Siemano, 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 witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie trzy paki z Surging Sparks. Zapolujemy na Pikachu. Ja już nie przedłużając otwieram, a ty, widzu drogi, kochany, zostaw na nowy rok suba, zostaw łapę i lecimy. Zobaczymy sobie, co tutaj fajnego dzisiaj nam się uda dropnąć. Ja jestem bardzo ciekawy. Kocham, kocham otwierać trzy paki. Nie wiem, czy wy również. To jest po prostu to, co ja lubię najbardziej. Otwieranie trzypaków. O, tam nawet jest jeszcze kosz. Można sobie wyrzucić. No nie wiem, ja tego Pikachu jeszcze magicznego nie trafiłem. Może uda się tym razem. Jest trochę tych boosterków. Tutaj oczywiście kody od razu dla Was. Promki polecą na sklepik. Fajnie się prezentują. Dobra, tu pusto. Dobrze, że przynajmniej nie ma w trzypakach już tych żetonów. Będzie się to przyjemnie otwierało z mniejszą ilością plastiku. No o, dzięki, że zostawiłeś właśnie subskrypcję. Jest tutaj trochę zmian, jeżeli chodzi o oświetlenie, ustawienie kamery. Teraz właśnie jest to testowane. Jeszcze muszę na pewno nad tym popracować, bo widzę, że jest trochę chyba za ciemno, ale to jeszcze wszystko przed nami. Jak widzicie, a raczej słyszycie, jest również nowy mikrofon. To mnie zmusiło do przestawienia trochę tutaj tego całego setupu. Trochę trzeba było to wszystko odświeżyć, no i trzeba wypracować na nowo to, co było przez lata wypracowane, więc musicie dać mi trochę czasu, żebym to wszystko ogarnął, a my mamy tutaj nasze boosterki, no i lecimy, zobaczmy, co ciekawego uda nam się dzisiaj dropnąć. Proszę bardzo, trapi, o tutaj widzę, że już cień mi się robi jakiś Trapinch, Relor, Sileo, Klopobus, Mering Memo, Magnetonik, Lisia. O, Lisia, Lisia mogłaby dropnąć, Zebstrajka, Taurosik, Zarude włosy. No nie wiem. Miejmy nadzieję, że ten opening będzie dobry i będzie on lekką przepowiednią tego, jak cały ten rok będzie wyglądał. To raczej długi odcinek nie będzie, bo muszę tutaj jeszcze, widzę, nad tym oświetleniem popracować, ale to sama przyjemność sobie takie rzeczy ogarniać. A my na razie Skeledirge, mój ulubiony Pokemon, widzę, że będzie nas również prześladował w roku 2025.
Proszę bardzo, Helioptile, Capsakid, Sigilyph, Ninetales, Grafaiai, Passimian, o, Brilliant Blender, czyli Ace, o, ale razem z Phanpym. Czyli mamy jakiś double dropik razem z Phanpym, ale mamy oczywiście Brilliant Blender, czyli Poke Ace Collector wraca do gry. Jaki Phanpiego, pięknie sobie skaczącego po polu. No dobra, dwa karcioszki, ale my szukamy innych karcioszek. My tu szukamy ewidentnie innych karcioszek. Mam nadzieję, że coś fajnego się tutaj trafi. Eevee pięknie sobie leży, a to wróży może jakiś fajny drop. Sprawdźmy. Azelf, Skeledirge. Nasze ukochane Skeledirge, mój ulubiony Pokemon. Ile tego było? 4, 3 paki, 3 razy 4. Kto jest dobry z geografii i szybko policzy. No niedługo będą też na pewno live'y. Zapowiada się naprawdę fajny dodatek na horyzoncie. Będziemy polowali na ewolucję. Prismatic Evolution, 17 styczeń premiera. Rotom, Togepi, Helioptile, Walrein, Armarouge, Cetoddle, Clobbopus, Iron Crown. No nie, nie tym razem. Na razie mamy <laughs> dwa tamte dropy. No jak widać, Surging Sparks cały czas w formie. Jak to mówią, nie zawodzi tutaj w ogóle. Azumarill, Annihilape, Rellor, Duraludon i Tapu Koko. Nadal, nadal nie zawodzi. Nadal czekamy na tą wymarzoną kartę. Czy robi się stresująco? Tam stresująco. Otwieramy, aż trafimy, no. Trochę boosterów jeszcze tam nam zostało, jak widać z przodu. Yamask, Dugtrio, rozwiane włosy, piękne, ale my tutaj trafiamy takie oto coś. Ile tych boosterów nam tu zostało? Dobra. Jak to mówią, nie za wiele. Dobra, Mankey. Exeggcute, Swablu, Victini, Turtonator, Paldean Tauros. O, Vibrava. Mamy kolejny Illustration Rare. To już drugie, bo wcześniej był jeszcze Phanpy, więc nie jest źle, nie jest źle. Dwa Illustration Rare. Kto policzył, ile tych boosterów było? Dejno, napiszcie w komentarzu, ile tych boosterów było. Ile dropów, ile boosterów. Jestem bardzo ciekawy, jak wam idzie z geografii.
Dwa boostery. Dwa boostery to go. I cyk Pikachu. I cyk Pikachu, i cyk Pikachu, i cyk Pikachu, i cyk, i teraz. I wjeżdża Pikachu, i muzyka się pojawia. Lon Latias EX. No nie tym razem. Nie tym razem, ale było blisko. Chociaż widzowie na live'ach ustalili, że EX-y to nie dropy. Więc co zrobić, jak nic nie zrobisz. Sigilyph, Duraludon, Magnezone, Quaquaval, Scatterbug, Vulpix, Landorus. Ty, tam już nie ma boosterów. Tam już nie ma boosterów, więc z tej ilości, którą napisaliście w komentarzu, mamy takie karty. A ja jestem bardzo ciekawy, czy podejrzewaliście, że na tym się nie skończy, bo ja tutaj robię już miejsce i idę po kolejne trzy paki, bo jak to mówią, Pokegem tak tego zostawić nie może. Jak już się naopeningować, to na całego. Zaraz wracam. Ok, jestem, wróciłem. Na razie delikatnie, na razie delikatnie. Nie będziemy tutaj na siłę mocno przesadzać. Na razie delikatnie jeszcze trzy boosterki. Tutaj wybrałem sobie takiego wariata. Delikatnie to sobie wyrzućmy. No i delikatnie kolejne trzy boosterki. Proszę bardzo. Skarmory, Tandemaus, Phanpy, Stunfisk, Paldean Tauros, Braviary, Wattrel, Skeledirge i Terapagos. No nie. Jeszcze nadal nie tym razem. Może w kolejnym boosterku. Pamiętacie klątwę Snorlaxa, Chilling Reigna? Żeby tu jakieś klątwy Pikachu zaraz nie było, bo tych boosterów już naprawdę poleciało sporo. Eevee, Castform, Exeggcute, Gravity Mountain, Alolan Dugtrio, Marill, Kecleon. Skacowany Leon trafia w nasze ręce. No, jakieś tam IR-ki się czasami pojawiają. Akurat ta karta jest bardzo ładna. Ale my chcemy jakieś SIR. O! Jakieś SIR. Może teraz. Sprawdźmy. Sizzlipede, Pashobery, Annihilape, Azumarill, Kecleon, Shroodle i Gaugan Fire. Jak widać, nadal nie tym razem. No dobra, ostatni. Ostatni, obiecuję, że to już ostatni. O, nawet się całkiem przyjemnie otworzył.
Tym razem Zapdosik. Tam są te promeczki. Dobra, 3 boosterki. Bo tak to można w nieskończoność chyba. Fuecoco, Bronzong, Mantine, Sandygast, Braviary, Espathra, Clemont, Blitzle. O, Klopobus. To bardzo ładny IR. Jeden z moich ulubionych. No dobra, IR-ki są. IR-ki są. Potwierdzone info. IR-ki są w trójpakach. Czyli może gdzieś tam w którymś momencie kryje się również SIRK. Trzymajcie kciuki. Sileo, Klopobus. O, dzięki, że zostawiłeś łapę. To bardzo poprawia dropy podobno. Tauros, Altaria, Latios, Cyrano. No poprawiło. Poprawiło dropy. Mamy full art, nasz wymarzony Archaludon EX. No to ale to dobry trzypak IR, full art. Nasz ukochany, wymarzony Archaludon. Proszę bardzo. Mały Skeledirge. Tandemaus, Spewpa, Donphan, Turtonator, Paldean Tauros, Countergain, Tapu Lele, Larva i Terapagos. Dobra, nie mówcie nikomu. Idę po jeszcze, ale cicho. Bądźcie cicho, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, ja idę po jeszcze. Dobra, tym razem Zapdos. O, bardzo ładnie się Zapdosy otwierają. Jestem fanem. Tym razem Zapdosik. I trzymajcie kciuki. Dzięki za kolejne łapki, komentarze wszystkie, ile było boosterów, ile było dropów. To będzie bardzo cenna lekcja, bo ja już nie pamiętam, naszykowałem mniej, już leci więcej, już ja się nie doliczę, więc jak ktoś chce to policzyć, to zapraszam. Gimmighoul, Pansear i Zarude. Niestety jeszcze nie tym razem. Sprawdźmy kolejny. Yamask, Eevee, Countergain, Braviary, Sigilyph i Gaugan Fire. Ciekawe, czy będzie pusty trzypak. Tak totalnie pusty, pusty. Tak, żeby się naprawdę z niego bardzo cieszyć. Taki total pusty. Total pusty trzypak. To by było ciekawe. Ciekawe doświadczenie na pewno. Maushold, Surfer, Dobra, jest Ace, czyli Ace Collector wraca do gry. Nie ma żartów ze mną. Jak trzeba jakiegoś Ace'a wyciągnąć, to ja się polecam. Dobra. Ostatni. To już naprawdę ostatni, więcej nie ma. To już wszystko to było. Jak widać, dużo udało mi się zostawić na później. I sprawdźmy. Marill otwiera nam tą paczkę. Drillbur, Quaxly, Zangoose, Dusk Ball, Ho-Oh, Cold Berry, Scatterbug. Nie. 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 Next one, dawaj. Dawaj, teraz dropem. Teraz dropem, dawaj, na farta. Zostaw lajka na farta. Little, Blitzle, Shroodle, Latios, Surfer, Appletun, Zebstrika, Execute. No dobra, trochę tych IR-ków żeśmy pouzupełniali. Bardzo ładne jaja rozbite na rolkach. Widać tutaj rolki. Uważajcie, sport to zdrowie, a jaja na boisku rozbite. No dobra. Idę poszukać jeszcze. Dobra. A, tu był jeszcze booster, ty. Tu był jeszcze booster. Skąd się tu wziął booster jakiś? Przegapiliśmy booster? Lecimy z nim, ty. Lecimy z tym boosterem. Na szybko. Dobra, Latias, ty, na szybko Latias jeszcze nam dropi. Nice. Z przegapionego boostera zawsze dropi. Ale no już przyniosłem. Już nie było więcej, ale znalazłem. To już ostatnie. Dawaj, tu jeszcze. Ciekawy jestem, kto poda poprawną odpowiedź, ile było boosterów, ile było dropów. Taka zabawa w komentarzach dzisiaj. Oj, ja widzę już, że było sporo. Swap Blue, to co tam, coś się świeci? Nie. Little. Tu się nic nie świeci. Może tu się będzie świeciło. Z dropem, dawaj. No dobra. Jeszcze jeden. Już lecimy po dropa. Tak zwany. A tutaj tu nic nie było w tym? Ciężko się już doliczyć. Chyba nic.
A, już miał być koniec, tak? Sorry. To ostatni. Dobra, teraz już naprawdę ostatni. Dużo promek na sklep leci. Jak ktoś ma ochotę na te promki z tych 3 paków, to zapraszam. Link do sklepu jest oczywiście w opisie. A ja lecę tutaj po dropa. Black Kyurem, to jest i Exik. Lecę po kolejnego. Vulpix, Swablu, Sandygast, Maushold, Iron Bundle, Surfer, Exeggcute, Drillbur i Eternatus. No chyba te 3 paki, znaczy w ogóle Surging chyba nie jest dodatkiem jakoś mega dropiącym. Braviary, Bibiriberry, Bibiriberry, super karta, Exeggutor, Heliolisk, Castform i Gaugan Fire, czyli w tym 3 paku najlepszą kartą był wow Black Kyurem. I to by było na dzisiaj tyle. Policzcie, ile rozpyliliśmy tych boosterów, bo naszykowałem 2-3 paki, a było chyba dla Was ich troszkę więcej, więc zostaw, drogi widzu, lajka. Teraz przejrzyjmy, co tutaj nam z tych 3 paków wypadło. Brilliant Blender, Asik, Latias EX, Exeggcute jaja rozbite na rolkach, Energy Search Pro, Archaludon Full Art nasz ukochany, Clobbopus Illustration Rare, Kecleon Illustration Rare, jeszcze jeden Latias EX, Vibrava, Phanpy i Black Kyurem EX. Tak się prezentują dropy. Wy policzcie i napiszcie w komentarzu, ile było boosterów, ile było dropów. A tutaj, jak widać, z tego już nie będziemy liczyć, ale trochę tutaj tego dzisiaj poszło. Ja Was zachęcam do subskrybowania kanału. Odcinki będą pojawiały się obecnie w miarę na bieżąco. Muszę tylko ogarnąć jeszcze trochę, widzę, oświetlenie do openingów, bo rzuca za duży cień. No i myślę, że to by było na dzisiaj tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!